No bardzo się cieszę, że po raz kolejny w hali OSiR w Trzemesznie odbywa się festyn organizowany przez między innymi kopalnię AVACO, która wspiera tutaj Stowarzyszenie Teraz Ośrodek Sportu i Rekreacji. Po raz już ósmy temu festynowi, który bardzo lubią przede wszystkim dzieci, bo dla nich tutaj są przede wszystkim atrakcje i nagrody, towarzyszy turniej piłkarski sołectw. Po raz kolejny ten turniej AVACO rozpoczyna naszą rywalizację sołectw, zmagania takie ligowe, paraligowe o Puchar Burmistrza Trzemeszna. Dzisiaj pierwszy turniej, potem kilka jeszcze spotkań na boiskach na terenie wiejskim. Wyłonimy po raz kolejny mistrza. Dzisiaj z tego, co widziałem, uczestnicy, szczególnie dzieci, bardzo dobrze się bawią, dorośli grają w piłkę, będzie także mecz pokazowy. Także jest to szeroka oferta, jest to kolejna oferta, którą OSiR, Stowarzyszenie Teraz przy współpracy z kopalnią Kruszywa AVACO Ławki organizuje w Trzemesznie.
Tak, ósmy festyn za nami. Uważam go, że był bardzo udany. W tym roku postawiliśmy dla dzieciaków na kreatywność. Były zabawy z takimi klockami dużymi, przestrzennymi. Dzieci mogły wykazać się pomysłowością, kreatywnością. To były nagrodzone nagrodami dla zwycięzców. Także uważam, że ciekawy festyn. Co najważniejsze, zakończył się też turniej piłkarski, wyrównany w tym roku. Kilka meczy zakończyło się remisem, były dogrywki karne, więc poziom wzrasta. I co najważniejsze, bezpieczny, bez kontuzji, zakończony w fajnej atmosferze i wszyscy, wydaje mi się, że wszyscy zadowoleni, uśmiechnięci wyszli z hali.
Jestem zachwycony każdą organizacją jakiejkolwiek imprezy tutaj w Trzemesznie, od których kolejna, na której uczestniczę i uważam, że to jest potrzebne dla miasta, dla społeczeństwa trzemeszeńskiego, a organizowana ta właśnie impreza szczególnie uważam, była bardzo dobrze przygotowana. Wiem tylko jedną rzecz, że społeczeństwo trzemeszeńskie potrzebuje takich spotkań, wspólnego działania na rzecz spotykania się w gronie znajomych, czy też w innych okolicznościach. Tutaj akurat turniej piłkarski i turniej dla małych dzieci, który odbywał się, były jakby to przykładem, że tak należy robić i po prostu dążyć do tego. Jestem po prostu na tak i chciałbym, żeby tak zawsze było to odbierane. Reprezentuję Radę Miejską. Myślę, że te słowa, które powiedziałem, też są ich słowami.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above.
Above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon, then you show your little light. Twinkle, twinkle all the night. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.